Najpierw barwnie, muzycznie, radośnie i tanecznie zrobiło się w polkowickim rynku, z którego w niedzielę wyruszył folklorystyczny korowód. Przedstawiciele państw z trzech kontynentów świata prezentowali swoje zdolności, a następnie przeszli do amfiteatru, gdzie wzięli udział w koncercie.
Ponad dwustu artystów z takich krajów jak Bułgaria, Słowacja, Hiszpania, Ukraina, Serbia, ale także spoza naszego kontynentu, a więc dzisiaj zobaczymy między innymi wspaniałą grupę z Meksyku, grupę z Indii, grupę z Senegalu, więc tak naprawdę jest to świat pod Kyczerą. Na zaproszenie Łemków tutaj z terenu Zagłębia Miedziowego przyjeżdżają bardzo egzotyczne grupy z najodleglejszych zakątków świata.
Tegoroczna edycja wydarzenia to już dwudziesta siódma edycja. Festiwal organizowany jest w Legnicy, ale od lat odwiedza przy okazji różne miasta Zagłębia Miedziowego.
Ja uważam, że to wydarzenie trzeba kontynuować i myślę, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku już teraz możemy serdecznie zaprosić Polkowiczan, ponieważ tak jak widać, pomimo trudnych warunków dzisiejszych pogodowych jest bardzo gorąco, mamy pełen amfiteatr osób, to głównie mieszkańców Polkowic, no i też oprócz tego, że są artyści z całego świata, to dla nas też wartością ogromną jest, że na scenie mogą pojawić się lokalni i to ci najmłodsi, bo właśnie teraz występuje zespół Kyczerka, gdzie uczestnicy tego zespołu, skład to są dzieci z całego naszego powiatu polkowickiego.
A organizatorem festiwalu jest Łemkowski Zespół Pieśni i Tańca Kyczera.